Jesteśmy już w drugiej części vloga. Mamy grubera z tyłu i uprawiamy tutaj ze względu na to, że jest gnojowica, a to pole było zjeżdżone i ogólnie, że tych nawozów jest mało zastosowane, więc stwierdziłem, że okej, robimy głęboką uprawę. Zaraz wam pokażę co i jak. Gnojowicę mamy na dzień dzisiejszy, bo dzisiaj mamy imprezę w domu, także mamy gnojowicę na dzień dzisiejszy zakończone wożenie. Jak dobrze pójdzie, to jeszcze w poniedziałek będziemy wozić dalej. I za chwilę wam tutaj pokażę, jaka jest różnica, jak wjeżdżamy w ścieżkę technologiczną. No, o jeden bieg różnica, nie? Dlatego zawsze gdzieś tam te ścieżki, bateria padła, dlatego zawsze tam ogólnie te 2 lata temu chyba, rok temu nie, 2 lata temu ścieżki technologiczne gruberowałem i w tym roku jedno pole zgruberowałem, żeby mi się dobrze orało, nie? A potem, no faktycznie, to był główny powód. A potem na drugich polach, przepraszam, tak się zastanawiałem, znaczy no mówię, tutaj to był wyznacznikiem tego, że gruberowałem te ścieżki, było to, że orałem, nie? Pod rzepak orałem, a potem tak paliwa spaliłem na tych ścieżkach i tak mówię, bo w tamtym roku w uprawie pszenicy po rzepaku nie gruberowałem ścieżek i na ścieżkach ten agregat uprawowo-siewny mocno skakał. I tak sobie potem rozkminiałem, mówię, kurde, przecież to w zasadzie nie ma sensu, bo te ścieżki rok w rok i tak są jakby zjeżdżone i nie ma to jakby dużego, może wezmę kamerę na głowę, nie ma to jakby dużego znaczenia, nie? Że my te ścieżki jakby uprawimy, no bo jeszcze tym bardziej na GPS-ie, no to mamy jakby też tą poprawność, nie? W sensie powtarzalność przejazdów. No a tutaj widać bardzo mocne różnice, jak się wjedzie w ścieżkę. Tutaj w tej chwili by była ścieżka, to ciągnik złapie B6, zaraz będzie ta jakby właściwa ścieżka. I tutaj jeszcze chyba nałożyło się to, tak mi się wydaje, że to powinna być ścieżka, tak. I tutaj nałożyło się to z tym, że jeszcze po tej ścieżce przejechałem beczką z gnojowicą, więc też to jest dodatkowo u ten i tam akurat widzicie, jaka jest różnica, tam jest woda, mokro, a tutaj jest na tej ścieżce suchar, straszny pył. I tutaj teraz połową grubera, prawdopodobnie już tylko jedną łapą. Tak, więc ścieżka musiała być tutaj. No to tutaj na tej ścieżce jednak bieg niżej i non-stop obciążenie silnika 100%. No jest to normalne, że te ścieżki są zabite.
I tak w sumie, jakbym miał tutaj robić tylko uprawę i tej gnojowicy by nie było i bym stosował normalnie nawozy, to chyba nie ma jakiegoś większego sensu, tak sobie rozkminiam, ta uprawa tych ścieżek, no bo jeszcze mówię, tym bardziej na GPS-ie jest ta powtarzalność tego. No a z drugiej strony, jeżeli chodzi o orkę, no to do orki jak najbardziej, no bo tą skałę skruszysz, a mój pług jest lekki i zawsze jednak na tych ścieżkach wychodził i brzydko tak było. Także lecimy sobie 10.2 na nawigacji ustawione, 10.2, 10.3. Także już nie będę wychodził, łap brudził sobie. Także no trochę wysoka ta prędkość, ale mamy wydajność 2,8, 2,9 do 3 hektarów na godzinę. Obroty 1580. Jedziemy na GSM-ie, ale tutaj skała. Aż trzyma normalnie ten traktor. No też po siewniku tutaj zaraz regulację siłową na maksa, że ten gruber ma wchodzić ile wejdzie. Niestety nie wziąłem dzisiaj, tu chyba też znowu mamy ścieżkę. Nie wziąłem dzisiaj. Patrz. 5. Nie idzie. Nie, nie. O, teraz mu wpierdzieli 2000. O. Nie wziąłem tego pręcika do pomiaru głębokości. Ale gnojowice czuć! Czuć moc! Aż tak jest twardo, że łapy widać, jak pod wpływem tego pracują. Zobaczcie, jak to ładnie miesza. Moim zdaniem jest petarda. Może nie jest to takie mieszanie jak w tych słupicach sierpowatych, nie? Jak tam w Väderstadzie Kultusie, czy tam, nie wiem, w Kongskildzie tym, czy tam teraz to już jest New Holland, tym STC, bo to zamykamy, bo się kurzy. Zamykamy, bo się kurzy. Natomiast no miesza to fajnie. Chodzi mi tylko o to, że może tamte słupice sierpowate, one będą bardziej wyciągały, raz, że może no będzie na pewno intensywniejsze to mieszanie, natomiast czy to tak do końca będzie zauważone? Bardziej mi chodzi o to, że ona bardziej, chyba ta sierpowata, łukowata, bardziej tą ziemię, nie dość, że przemiesza, to bardziej z tych głębszych warstw ją wyciągnie. Ale ja na chwilę obecną finansowych sensów ekonomicznych tutaj nie widzę, żebym pakował się. No może jak będą dofinansowania i ten, no to może tam sobie kiedyś pozwolę na jakiegoś może, jak to, Kultimer, Kuna Kultimera, kawał fajnej maszyny mój kolega ma, muszę się do niego przejechać kiedyś zobaczyć tą maszynę.
Ale na ścieżce aż normalnie zwalniam, żeby nie darło tego ciągnika, nie? To tam może kiedyś do Michała przyjedziemy i w ogóle to dwa bezorkowce, trzy bezorkowce przyszły do nas, że tak powiem kolokwialnie do wioski. O, wezmę w tą stronę, więc może kiedyś będziemy mieli okazję przetestować, nie? Ale wytrzyma. Kurde, coś mi tu... O, dobra, jakieś problemy z kamerą. Także może kiedyś będziemy właśnie mieli okazję to przetestować. Natomiast ja myślę, że to naprawdę całkiem fajną robotę robi ten mój gruber na tej wąskiej redlicy. Jest głęboka uprawa. I tak się zastanawiam, że chyba już nawet nie będę tego doprawiał. Fajnie wiatr w tamtą stronę. Nie będę już chyba tego doprawiał talerzówką. A tam wysieję nawóz ze 100 kg polifoski, bo zasobności tutaj mamy duże. I też uprawię te po rzepakach w tym roku. Na nawozy nie będę wydawał tyle pieniędzy, więc myślę, że mogę uprawić. Nie wiem, ile spali New Holland. Zetor palił w takiej uprawie w okolicach 15, 17, 15, 16, 17 litrów. W New Hollandzie chyba ciśnienie trochę mam upuszczone. Niestety nie wiem, na ile uprawiam, ale patrząc po tym, jak to... No nie będę wychodził, tu gnojowica jest narozlewana, nie będę sobie świnił w ciągniku. Ale teraz wbił go na obroty. 30 litrów zaraz spalanie. No i tyle, nie? I jeszcze może na końcu filmu, jak zdążę, albo jako... Nie, już chyba nie będę. Ze sprzęgła w Farmtraku zrobię oddzielny filmik, bo ten i tak będzie trwał pewno 20 minut, także gnojowica wywieziona. Jest Patryk, przyjechał Patryk, mamy tutaj Horscha Terrano na właśnie słupicy sierpowej. Przejedzie Patryk i raz przejadę ja i porównamy, bo się tak zgadaliśmy, Patryk mówi, że trochę ciężej mu idzie, jeżdżę 10 na godzinę, 10,2, 10,4 i porównamy pracę tych agregatów. O, widzisz, 3 belki, tu jest 10 łap. Także lecimy tutaj w ścieżkę, nie w ścieżkę, tylko w sensie już na nawigację mam ustawioną i rozpędzimy go do... Nawigacja pokazuje mi 9, 9, 9, 7, 9, 8. Dobrze, mamy 9, 9. I zaraz Patryka tu nagramy jak...
Czekaj, ja, kurde, nie mam miary. Nie mam miary.
20 jest do tego.
20 jest do tego?
No.
Nie, tu nie, bo ja mam co drugą, wiesz, za wąsko. O, tutaj trafiłeś, okej.
Nie, ale...
Jest dwie dychy?
Jest więcej, bo 20 było coś takiego tu.
25 będzie.
25 będzie, ale ja patrzę, to ja jadę tak jak ty. No, czy tu trafiłem?
Tylko że wiesz, ty masz trzy łapy więcej, mieszasz większą powierzchnię.
No więcej oporu mam, nie?
No.
Masz, ja myślałem, że masz szersze, masz wąskie te.
Wąskie mam. Ale ty wiesz, ty masz całą powierzchnię spulchnioną.
No tutaj trochę więcej.
Ale wszędzie masz. A ja mam tylko...
No tak praktycznie.
Tak. A ja mam, widzisz, to są te trzy łapy.
Coś mówię, kurwa, za dużo dna. A ja tu muszę czuć i czuć, że ja mam opór.
No.
No mówię, o co chodzi?
O, głębiej! Patrz. Czekaj, weź tutaj. No, też kamienie. Patrz.
No wiesz, ona też nie każdą...
To masz, dotąd masz 20?
Teoretycznie... Ja mam taką... No mniej więcej powiedzmy, bo ja mam taką złamaną to wiesz, metrówkę. Tak dwie dychy było, coś takiego, no.
To dotąd masz, ja idę po miarę. Ma 160 koni z tego co wiem. 630. A widzisz, i to jest to trzybelkowiec. Trzybelkowiec, on miesza całe 3 metry całościowo, nie? I tutaj u Patryka sprawdziliśmy, to on ma 26 centymetrów. I patrz, tu masz, powiedzmy dotąd, 25, widzisz, ja nie wziąłem miarki. 25, 26 i patrz. O, to jest jeszcze lepiej. Nie, 26, 27 i patrz. Tu, tu. No. Wszędzie. Jest cała powierzchnia wymieszana. Na trzybelkowcu. O. Nie? Tam trochę może nie weszła gdzieś łapa. Albo kamień był. O, kamień. O, tu. Chociaż nie, tutaj też jest. Ale jest większa powierzchnia ziemi przerobiona. O, patrz, tutaj to jeszcze szedł głębiej. Ze trzy dychy. No nie, 28, patrz. Nie? I cała ta powierzchnia jest, a u mnie są kreski porobione. Widzisz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. To może była siódma. O, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I to jest ta różnica dwubelkowca i trzybelkowca. Patrz, no przejechał mi do końca, jeszcze za paliwo <laughs> będę musiał Patrykowi dać. <laughs> Się śmieje, nie? A Patryk mówi, co ty tak szybko jeździsz? Ja mówię, panie, ja jeżdżę tak szybko, bo ja mam... Tu była moja redlica.
Patrz, widzisz, u mnie tak nie ma. Ja tu mam, u mnie nie jest po prostu cała, na gruberze dwubelkowym. Ja mam 24. Czekaj. O, widzisz? Patrz. Wiadomo, tu gdzie redlica dalej wejdzie. O, 23, jest różnica, ale starczy. Ja nie będę go już zagłębiał. I teraz tu trafiłem, tu jest moja, aha, patrz, tu jest moja redlica, tu jest moja redlica, bo moja redlica jest wąziutka. Także ja na mojej redlicy tu mam 29 cm, tylko że tu już nie mam jakby uprawione, nie? Tu mam to, o, tyle mam uprawione. Tu wchodzi, patrz, nawet lepiej. Wchodzi na, ciekawe, no nie? Na 29, a tu, a nie, też wchodzi. O, patrz, jeszcze lepiej wchodzi tu, tak? Ale tu to już jest, tu nie jest uprawione. To jest miękka ziemia, ale to nie jest do końca porównywalne, bo byśmy musieli w beton wjechać. O, tu nie mam uprawione, tu nie mam uprawione. Nie? Także gruber, no to jest ta różnica grubera dwubelkowego a trzybelkowego. Fajne porównanie, naprawdę. O, tu może, tak, pewno tu jest moja redlica i tutaj już było twardo bardziej, to już wyskakuje ta redlica i będzie może 25. No. O, tu nie mam uprawione, nie? Także to jest tutaj, ale tu system korzeniowy rzepaku i zboża tam przez rok to one... O, tu mam uprawione. O. A Patryk podcina całą powierzchnię. O, 27. O, patrz, tu, tu, tu. A tu też wyszła bardziej. Słuchaj, ty podcinasz całą powierzchnię 3 metrów, a ja robię kreski.
No to robisz kreski.
Tutaj też jest może kawałeczek niedoprawiony, widzisz?
Nie no właśnie, ono nie jest, no ja wiem, jak trafisz w łapę, nie?
Też nie jest do końca, ale u mnie wchodzi od 25 do 29 czasami, jak łapa, może musiałbym łapy bardziej, ale patrzę, że też tutaj jakby ten kawałeczek też są przerwy, nie?
No, no. Nie, też są przerwy. Też są przerwy. No wiesz, mi
Ale no wiadomo, że na 11 łapach masz lepiej wymieszane, nie? A u mnie czasami pójdzie na 29-30 i u mnie 10 masz, tak?
mam gdzieś. No.
I u mnie, mówię, 20, ja mam go ustawionego, no widać trochę płycej, bo ja na nowych redlicach dojdę do 36 centów, no ale to 8 na godzinę, nie? Nie 10,5 tak jak teraz, nie? 10 tam mi pokazuje 10,4.
A mi ile pokazuje? Ile mierzysz?
Co?
No, ile masz teraz?
No masz, ty masz wszędzie praktycznie równo, masz te 25, 28, 26, 28, tak masz.
Powiem ci, nie wiem czemu.
A ja mam takie też tam 26, czasami 29, tylko że no łapy, nie?
Ja wiem, masz, no też patrzę na zdjęcie, a o co tu chodzi, ale jak masz 7, to dobra.
Łapy. No co, no 3. I jeszcze jest temat, że patrz, u ciebie te redliczki na bok, ale czy to taki tam ma mocny wpływ na jakby wiesz. Tu jest ten temat, że ty całą powierzchnię, całą przewalisz, no bardziej intensywnie, nie? Na pewno. Te trzy redlice więcej to jest, nie? A ile ci pali w tym?
Zależy, no.
16, 18? A mi spali, myślę tak 14, teraz powinien spalić, tak jak widzę, nie?
Zależy, wiesz, jak głęboko go wsadzisz, no, ale jak robiłem pod rzepak, dwa przejazdy, to i sianie, 26 litrów.
Tak. Dwa przejazdy tym?
Nie, to dwa przejazdy i zasiany.
Nie. Aha.
To plus siewnik, 26 litrów na hektar.
Mhm, to plus siewnik.
No to siewnik to 18, może 17, więc zależy jeszcze do jazdy, nie?
Dojazdy, tak.
Bo to też nie chodzi na powietrze.
Ładnie, ładna maszyna, fajna. Ja bym miał, ile on ma koni? 160? Ale to jest, on był chipowany czy nie?
Nie. Znaczy,
Ciekawe ile na wałku by pokazał, nie? I ile na godzinę jeździsz? Ile ci pokazuje?
pokazuje nam te 2,9, to takie, że powinien do obrotu, ale na C1 zjewa 7,5, tylko że to pokazuje, jadę z pół odejścia.
Koło 9? Tak, bo tyle, nawigacja tyle też. Ja mam 10,4 ustawioną, a pokazuje 9,9, czyli te pół kilometra. To ty mówisz koło 9, masz to 8,5 na godzinę, tak? Plus minus by było, jo?
No.
No ale no wiesz, no jest, wymieszanie jest lepsze.
Ale masz, lżej masz. Ja mam tu lżej, nie wiem czemu tu mam lżej, bo tu jest ciężka ziemia.
Tu masz ustawianie głębokości?
Podnieś to.
A i tu masz, kurde, zabezpieczone fajnie. O, nie pękają ci te klipsy? Mi tutaj pękały w Mandamie.
U siebie mierzyłem, tak gdzieś tu, to miałem 21, potem tu 22.
Na tamtym polu?
No. I miałem ciężej,
To co, to suszej bardziej tam jest, czy co u ciebie?
ale jest mokrzej. Jak ja widzę, to jest mokrzej. Tu masz sucho, bo mi się wyrzuca mokra ziemia.
Mhm.
Znaczy mokra, no taka jest zmieszana, nie?
Mhm. Ja długo nie uprawiałem tutaj po rzepaku.
Znaczy, bo ci wyrósł duży widzę rzepak. Ja czekałem, aż zejdzie, to leżałem, nie wiem, tam 10 metrów.
Mhm.
Bo miałem malutki, on nie wypił, u ciebie wypił widać.
Mhm. No może być.
Czemu tu masz lżej i idzie głębiej?
No właśnie, a czemu idzie głębiej?
Orałeś. Orałeś pod rzepak?
Nie, tak, pod rzepak było orane i przed rzepakiem pszenica była po buraku bezorkowo, także tutaj jedna orka była w poprzek, nie? Tak był wykopany burak, a potem jakby w tą stronę, nie? Przepraszam.
Daj lagę.
Wiesz, w tą stronę jechałem, nie? To idziemy tam, chcę zobaczyć?
No zobaczę, jak pan ma telefon.
A potem gruberem jakby przecinałem to po buraku już wzdłuż, wracałem do tej uprawy wzdłuż, nie? I No i tam za te 30-36 było zrobione, nie? No teraz wiesz, one też już się podjechały, nie? Bo jednak tutaj ta odległość jest 20, a ja mam tutaj, już widzisz, 13, nie?
O jedną
Czyli tak ustawiając, no to on by też szedł te 7 centymetrów jakby, nie, na nowych, nie? Na nowych, by szedł głębiej. Na 50 hektarów jedna strona mi starcza. A teraz to już nie są ten. Nie, no wiadomo.
Ja zrobiłem 400, no ale przód mi ten lewy pękł mi na polu.
Mhm.
Tu się.
Ale 400 na jednych hektarów?
No. No.
Ja pierdzielę. A weź go podnieś jeszcze, zobaczę.
Od 19 roku, no to ile masz?
I czubków nie zmieniałeś?
Nie.
O ja pierdzielę.
Ale jeden, czekaj. 500 ze śrubkami, to też takie.
No bo tych odkładniczek to na pewno nie zmieniałeś, tylko te...
Nie, ale już widzę, że...
No nie no, odkładniczki te to masz, kurde...
Ale słuchaj, spójrz jak...
Dawaj do końca.
No podnosi.
Ale! Węglik!
No węglik.
Węglik!
Ale zobacz.
Czyli takie na 500 hektarów. One były...
No stary, no. Słuchaj, przód wymieniłem, bo poszła mi tamta i...
Aha, okej, ta już jest podjechana, a to jest mniej więcej nowe.
To jest... No tam parę hektarów.
Ja pierdzielę. Oryginał, nie?
Nie no, wziąłem 3, bo mówię, tamte są dobre, nie?
Tak.
I wiesz, zapomniałem jak wygląda nowa, założyłem te. O fuck.
No, ale słuchaj, nie pękają na kamieniach.
To jest, wiesz, to jest różnica, nie? Nie, no, pękła mi, ale tu była. Tu w tym miejscu była taka, że papier się...
A tu już nie ma węglika, co?
No ale zobacz, jak tam to się ściera, tam. No tu puści.
Ciekawe, dokąd ten węglik jest.
Ono tu puści, w tym miejscu.
W tym się wytrze już. A tu patrz, a węglik trzyma.
Ale przód będzie trzymał.
Patrz, no to jest wszystko węglik. To ile taka?
Pod 500 zł ze śrubkami.
Za sztukę.
No, 480, coś takiego.
Ale ile lat nie ruszasz? Ile lat nie ruszasz?
No, jakieś 400, no tak plus minus, może i więcej.
No to słuchaj, załóżmy, u ciebie może... Znaczy nie, no to na jeden bat wychodzi, no bo tyle samo hektarów jakby na tej szerokości roboczej uprawiamy. No to ja na 500 hektarów muszę...
Musisz kupić 10 razy.
Nie, bo jedna część mi starcza.
A jedna strona, dobra, no to 5 razy kupuję.
5 razy kupuję. Jedno w drugie.
Tylko że ja wymieniam 10, ty 7. Tylko że ja jadę po całości, a ty robisz szparki, nie?
No właśnie, no właśnie, no właśnie, a ja robię szparki. Ale no kurna, to wiesz, na 500 hektarów wymienić węgliczek.
Znaczy wiesz, to jeszcze po lata.
Tak.
To jeszcze po lata, bo ja to...
Ale to jest towar, ty, ja pierdzielę.
No ale zobacz. Zobacz, tu już to się wydaje, że nie, ale to się robi już.
No ta, no ale to wiesz, no chłopie, 1000 hektarów jak zrobisz na tym, czy tam no 800.
Nie pamiętam jak wygląda nowe, ale podejrzewam, że jak tam to tak się zmieniło, to...
No tak jak tu u góry prawie pewno.
No, to jest, wiesz, to już tam może ten sezon następny i po wszystkim, nie?
No ale jakość jest, wiesz, to tam nie ma co porównywać. Ja mam takie najtańsze tam z granita czy z czegoś, no ale wiesz, no w jakiś sposób do tej bezorki to daje radę, nie? Fajnie. Patryk, mam imprezę dzisiaj, muszę spierdzielać ten.
Zobaczysz, mówię, czemu ty tak szybko jeździsz?
No dlatego, że mam trzy łapy mniej i robię kreski. Tak, Patryk z Terrano odjeżdża. Jeszcze tutaj ogramy go. Jak widzicie, trzybelkowiec podcina na całej tej. Piękna maszyna. Bardzo, bardzo kurczę ten. Jest równiej na polu. Po moim agregacie jak się jedzie, to ja często talerzówką też doprawiam, bo jednak nawet tutaj się przejedziemy, tak? To po takim horszu trzybelkowcu jest wiadomo raz, że wytrzymałość tych elementów roboczych, no ale to wiadomo też kosztuje. A tak jak tu się przejedziemy, to czuć te jakby paski, nie? Pocięte, także nie jest równo, nie? O, to skacze. Widać poprzedniej osi, nie? Także ja często też jeszcze doprawiam to talerzówką, gdzieś tam te tam 4-5 litrów spalę. Niemniej jednak uprawa jest na te 25-28 cm tu i tu, z tym, że no wiadomo, na trzybelkowcu, nie wiem, wyciągnięcie tych składników z gleby, no nie ma o czym mówić, będzie lepsze, nie? Jakby też myślałem kiedyś, taką rozkminę miałem, żeby tego gruberka przerobić sobie na... Czekaj, musimy poczekać, żeby on zszedł na B1 i wtedy mu na B5. I teraz niestety po zgaszeniu ciągnika trzeba to... I wtedy ma zapamiętane B7, a do B4. Nie do B4. Jest B7, B5. Mamy zapamiętane B7, B5. Rozkminę taką miałem, że tego grubera przerobić na trzybelkowca. Kupić nawet drugiego lub dospawać drugą, trzecią belkę. Mam taką rozkminę, bo to jest bardzo dobra maszyna, ten Kongskilde. Z tym, że mam dalej słupice bardziej podobne do słupic, które są w Lemkenie Karacie, a i nie jest ta słupica sierpowa. Lub tego przerobić sobie na głębosza. Czy tam te pierwsze trzy elementy zostawić, tylko pytanie, czy rama wytrzyma. Na razie jest to jakby odłożone w czasie. Ja jestem i tak z tej uprawy zadowolony, jakby na swoje potrzeby, na moje hektary jest to moim zdaniem wystarczające. Niemniej jednak no ten jednak trzybelkowiec, tak jak widzieliście, on podcina całą szerokość 3 metrów, całą szerokość roboczą. Nie wiem, co Aga mi zrobi, bo mamy 16:18, mamy jeszcze 2 hektary do zrobienia. Ale no przy okazji z Patrykiem pogadaliśmy bardzo fajnie. Widzieliście te elementy robocze w Horschu. O, jest petarda. Ja mam tutaj jednak dorabiane te elementy, ale i tak fajnie, no jedna strona w okolicach 50 hektarów mi trzyma, czyli za 70 zł. No ale też jest to, że ja mam tylko 7 łap, więc to się rozkłada, znaczy rozkłada się też na 3 metry, no ale no tam jest dobrze, uprawiamy i lecimy oporowo, włączę koguty, żeby było oporowo, lecimy w kolejny sezon.